Refleksyjne cytaty o przemijaniu. Śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą. Jeżeli się oddaje komuś serce i ten ktoś umiera, czy zabiera ofiarowane serce ze sobą? Czy potem do końca życia chodzi się z wielką dziurą, której już nic nigdy nie zdoła zapełnić? W momencie śmierci bliskiego uderza człowieka samotność niczym nie dającej się zapełnić pustki. Można odejść na zawsze, by stale być blisko. Zadziwiające, jak osądzamy bliskich, nie zdając sobie sprawy z podłości naszego lekceważenia. Dopóki ich nam nie zabraknie, dopóki nie zabiorą ich nam. Zabierają, bo nigdy do nas nie należeli. A choć ich życia płomień zgasł, to myśli o nich są przecież w nas. Ludzie przychodzą, ludzie odchodzą. Wiemy o tym, ale za każdym razem, gdy się to zdarza, jesteśmy zaskoczeni. To jedyna rzecz w naszej egzystencji, której możemy być pewni, ale często łamie nam serce. Nie bądź pewny, że masz czas, bo pewność niepewna. Żal, że się za mało kochało, że się myślało o sobie, że się już nie zdążyło, że było za późno. Przemijamy. Stare ustępuje miejsca nowemu. W ten sposób świat posuwa się naprzód. Ale pamiętajmy o tych, którzy odchodzą. Ta pamięć daje im nieśmiertelność. Śmierć nie jest przeciwieństwem życia, a jego częścią.
Umarłych wieczność dotąd trwa, dokąd pamięcią im się płaci. Przez noc droga do świtania, przez wątpienie do poznania, przez błądzenie do mądrości, przez śmierć do nieśmiertelności. Jest taka godzina, która już nie wróci. Stos listów pożółkłych w głębinie szuflady. Zapomniany uśmiech, który bardzo smuci. I wspomnienie, na które nie ma żadnej rady. Brakuje ci tylko jednej osoby, a czujesz się, jakby nie było nikogo.